Zobaczmy, dlaczego nagle odwołano tak ważną polską tradycję, wywołując przy tym ogromne kontrowersje.
Co roku 11 listopada Poznań hucznie obchodził imieniny swojej głównej ulicy, Święty Marcin.
Ale nagle organizator Centrum Kultury Zamek ogłosił koniec. Od 2025 roku korowodu nie będzie.
Jaki jest oficjalny powód? Podobno chodzi o bezpieczeństwo. Tłumy były już po prostu za duże.
Co ciekawe, policja zaprzecza. Mówi, że zalecała tylko nowe środki bezpieczeństwa, nic więcej.
I tu pojawia się druga teoria. Zdaniem krytyków nie chodzi o bezpieczeństwo, a o ideologię. No i mamy dwie zupełnie inne historie. Zwykła logistyka kontra walka o kulturę i tradycję. Żeby to wszystko zrozumieć, trzeba cofnąć się w czasie. Korzenie tej tradycji są naprawdę głębokie.
Wszystko opiera się na słynnej legendzie o świętym Marcinie z Tours i jego niezwykłym geście.
W nocy Marcin miał sen. Zobaczył w nim Jezusa odzianego w ten właśnie fragment płaszcza. No właśnie. Zdaniem krytyków to religijne sedno legendy jest problemem dla obecnych władz miasta.
Padają oskarżenia, że to próba wymazania chrześcijańskiego charakteru tego święta, taka laicyzacja na siłę.
I tak miasto jest rozdarte. Czy to była pragmatyczna decyzja, czy jednak atak na dziedzictwo?
Bo odwołanie parady to coś więcej, to pytanie o tradycję, postęp i pamięć kulturową.